Street food potrafi zaskakiwać nie tylko różnorodnością smaków, ale także niecodziennymi składnikami i sposobami przygotowania. W niektórych częściach świata kulinarna odwaga jest wystawiana na próbę przez potrawy, które dla jednych są przysmakiem, a dla innych graniczą z obrzydzeniem. Od nietypowych owadów, przez fermentowane delikatesy, aż po składniki, które trudno znaleźć w menu przeciętnej restauracji, te dania to prawdziwa podróż w głąb lokalnych tradycji i kultury, gdzie granice smaku są przesuwane na zupełnie nowy poziom. Balut, Filipiny. To danie, które może stanowić prawdziwe wyzwanie nawet dla najbardziej odważnych miłośników egzotycznych smaków. Balut to kacze jajko, w którym embrion rozwijał się przez około czternaście do dwudziestu jeden dni, zanim zostało ugotowane na twardo i podane do spożycia. W środku skorupki kryje się nie tylko zwykłe żółtko, ale również niemal w pełni ukształtowane kaczątko z widocznymi oczami, skrzydłami, dziobem, a często także miękkimi piórkami. Sam moment rozbicia skorupki może przyprawić o mdłości. Pierwszym, co uderza, jest intensywny zapach, który nie każdemu przypadnie do gustu, a potem widok płynu otaczającego embrion, który wielu nazywa kaczym bulionem. Tradycyjnie balut je się wprost ze skorupki, zaczynając od wypicia gorącego płynu, który dla miejscowych uchodzi za najbardziej wartościową część. Następnie przechodzi się do embrionu, którego miękkie ciało przeplata się z chrupiącymi, jeszcze nie w pełni rozwiniętymi kośćmi. Tekstura potrawy jest wyraźnie zróżnicowana, od delikatnego, maślanego żółtka, przez gumowate tkanki miękkie, aż po skórę i twardniejące elementy kostne, które mogą być szczególnie trudne do przełknięcia. Jedzenie baluta często wiąże się z widokiem wyraźnie zarysowanych kształtów ptaka w środku. Widok cienkich, splecionych żyłek, otwartego dzioba czy fragmentów skrzydeł wciąż pokrytych błoną embrionalną to coś, co wykracza daleko poza zwykłe doświadczenie kulinarne. Pani Puri, Indie. To przerażająca w swojej formie przekąska uliczna, której sposób przygotowania może przyprawić o mdłości nawet osoby o mocnych nerwach. Składa się z kruchych, pszennych kulek wypełnianych mieszanką rozgotowanych ziemniaków, ciecierzycy, cebuli oraz przypraw, a następnie zalewanych specjalnym płynem pani, mętną cieczą o brązowo-zielonkawym zabarwieniu, teoretycznie powstałą z mięty, kolendry i tamaryndowca. Rzeczywistość przygotowania tej przekąski jest jednak znacznie bardziej niepokojąca, niż mogłoby się wydawać. Sprzedawcy, często spotniali i brudni, przygotowują pani puri gołymi rękami, których paznokcie są czarne od brudu zbierającego się tam od wielu dni.
Nierzadko można zaobserwować, jak ci sami sprzedawcy drapią się po głowie, wycierają pot z czoła czy wydłubują brud z uszu, by następnie tymi samymi rękami formować kulki i nakładać farsz. Płyn pani jest przechowywany w plastikowych pojemnikach, które noszą ślady wielomiesięcznego użytkowania, są popękane, pokryte żółtym osadem i często emanują nieprzyjemnym zapachem fermentacji. Woda używana do jego przygotowania często pochodzi z przydrożnych kranów, tych samych, przy których miejscowi myją zęby, piorą ubrania czy załatwiają potrzeby fizjologiczne. W upalne dni można zaobserwować, jak w pojemnikach z pani tworzą się małe bąbelki świadczące o procesach gnilnych zachodzących w płynie. Sprzedawcy regularnie uzupełniają płyn, dolewając nowe porcje do starego, który może stać nawet kilka dni. W czasie przygotowywania przekąski można zauważyć, jak muchy i inne owady lądują na składnikach, pozostawiając na nich swoje odchody, a sprzedawcy po prostu odganiają je ręką, nie przejmując się konsekwencjami. Dodatki do pani puri, takie jak cebula czy ziemniaki, często są krojone na deskach leżących bezpośrednio na brudnym chodniku, gdzie przechodnie spluwają betelem, pozostawiając charakterystyczne czerwone plamy. W pojemnikach z farszem można znaleźć nie tylko składniki potrawy, ale także martwe owady, włosy czy fragmenty paznokci sprzedawców. Szczególnie niepokojące jest to, że wielu sprzedawców używa tej samej miski z wodą do płukania naczyń przez cały dzień. Woda ta staje się coraz bardziej mętna i lepka, a unosi się nad nią charakterystyczny zapach zgnilizny. Można zaobserwować, jak sprzedawcy oblizują palce dla sprawdzenia smaku, a następnie tymi samymi rękami obsługują kolejnych klientów. Shiokara, Japonia. To wyjątkowo kontrowersyjna potrawa, która nawet wśród samych Japończyków wzbudza skrajne emocje i często jest określana jako jeden z najbardziej wymagających przysmaków tradycyjnej kuchni japońskiej. Shiokara to fermentowane wnętrzności kałamarnicy lub ośmiornicy, przygotowywane w procesie, który dla wielu osób może wydawać się odpychający. Proces produkcji rozpoczyna się od wypatroszenia świeżego głowonoga, którego wnętrzności wraz z wątrobą i gruczołami trawiennymi są drobno siekane i mieszane z solą morską oraz małą ilością surowego mięsa z tego samego zwierzęcia. Następnie mieszanka ta jest zamykana w szczelnych pojemnikach i pozostawiana do fermentacji na okres od jednego do kilku miesięcy. W tym czasie zachodzą złożone procesy biochemiczne, podczas których naturalne enzymy trawienne rozkładają białka, nadając potrawie charakterystyczny, intensywny smak i zapach. Konsystencja gotowego dania przypomina gęstą, lepką pastę o brunatno-czerwonawym zabarwieniu, której intensywny, słono-rybny zapach jest wyczuwalny już z daleka. Shiokara tradycyjnie serwowana jest w małych porcjach, często jako dodatek do sake lub piwa w izakaya, japońskich pubach. Typowa porcja to zaledwie łyżka lub dwie, co jest uzasadnione intensywnością smaku.
Spożywanie większych ilości może być przytłaczające nawet dla doświadczonych smakoszy. Smak shiokary jest niezwykle złożony. Dominuje intensywna słoność i umami, z wyraźnymi nutami fermentacji, które niektórzy porównują do bardzo dojrzałego sera. W tle wyczuwalne są również morskie akcenty charakterystyczne dla świeżych owoców morza. Ciekawostką jest to, że mimo swojego intensywnego charakteru, shiokara jest ceniona za właściwości prozdrowotne. Zawiera dużo białka, witamin z grupy B oraz minerałów. Japończycy wierzą również, że regularne spożywanie tej potrawy może poprawiać trawienie i wzmacniać odporność. Cena za porcję shiokary w tradycyjnej izakaya waha się od pięciuset do tysiąca pięciuset jenów, przy czym droższe wersje często zawierają dodatek sake lub mirin, które mają złagodzić intensywność smaku. W niektórych regionach Japonii można znaleźć różne warianty tej potrawy, gdzie zamiast kałamarnicy używa się innych owoców morza, takich jak krewetki czy małże. Warto zaznaczyć, że przygotowanie shiokary wymaga ogromnego doświadczenia i znajomości tradycyjnych metod fermentacji. Nieprawidłowo przeprowadzony proces może prowadzić do rozwoju szkodliwych bakterii. Dlatego też produkcją zajmują się głównie wyspecjalizowani wytwórcy, często kontynuujący rodzinne tradycje sięgające wielu pokoleń wstecz. Chachuis, Meksyk. To tradycyjna i budząca wstręt wśród turystów przekąska, składająca się z larw pluskwiaków, które żerują na kaktusach z rodzaju opuntia, popularnie znanych jako opuncja figowa. Ta osobliwa potrawa, wywodząca się z czasów prekolumbijskich, jest szczególnie ceniona w centralnych regionach Meksyku, gdzie stanowi element dziedzictwa kulinarnego rdzennych ludów. Chachuis to białawe lub kremowe larwy, osiągające długość od półtora do trzech centymetrów, które są zbierane ręcznie z kaktusów przez doświadczonych zbieraczy. Proces pozyskiwania tych owadów jest niezwykle pracochłonny i wymaga specjalnych umiejętności. Zbieracze muszą uważać na ciernie kaktusów oraz wiedzieć, jak rozpoznać dojrzałe larwy. Tradycyjny sposób przyrządzania chachuis obejmuje kilka metod. Mogą być spożywane na surowo, bezpośrednio po zebraniu, co według znawców pozwala najlepiej docenić ich orzechowy, delikatnie słodkawy smak lub poddawane obróbce termicznej. Najpopularniejszą metodą przygotowania jest prażenie larw na rozgrzanej komalu, tradycyjnej płaskiej patelni, aż staną się chrupiące i złocisto-brązowe. Często są również smażone w głębokim tłuszczu z dodatkiem soli i chili, co nadaje im pikantny charakter. Zapach gotowanych larw jest intensywny i charakterystyczny. Niektórzy porównują go do zapachu prażonych orzeszków ziemnych z nutą masła. W tradycyjnej medycynie meksykańskiej chakis przypisuje się właściwości lecznicze. Wierzy się, że są bogate w białko i składniki odżywcze, a ich spożywanie może pomagać w leczeniu niedokrwistości i problemów z oddychaniem. Cena za porcję tych niezwykłych przekąsek może być stosunkowo wysoka ze względu na trudność w ich pozyskiwaniu. Za sto gramów trzeba zapłacić od dziesięciu do dwudziestu dolarów.
Na lokalnych targach i ulicznych straganach chahuis są często sprzedawane w małych torebkach lub jako składnik tradycyjnych tacos. Szczególnie popularne stają się podczas świąt i festiwali, gdy stanowią element tradycyjnych celebracji. Sposób podania może różnić się w zależności od regionu. Niektórzy preferują je jako samodzielną przekąskę, inni dodają je do salsas lub guacamole, tworząc nietypowe wersje tych popularnych dipów. W niektórych miejscach można spotkać również chahuis w formie proszku, który jest dodawany do sosów lub używany jako przyprawa. Sannaki, Korea Południowa. To szokująca i budząca skrajne emocje potrawa uliczna, której sama nazwa wywołuje dreszcze u wielu turystów odwiedzających ten azjatycki kraj. Danie to, głęboko zakorzenione w koreańskiej tradycji kulinarnej, składa się ze świeżo pociętych macek małej ośmiornicy, najczęściej gatunku Octopus minor, które, co może wydawać się przerażające, wciąż aktywnie poruszają się na talerzu w momencie serwowania. Proces przyrządzania rozpoczyna się od złowienia żywej ośmiornicy, która następnie jest błyskawicznie pozbawiana życia, a jej macki są natychmiast krojone na małe, kilkucentymetrowe kawałki. Kucharz musi wykazać się niezwykłą precyzją i szybkością, aby zachować świeżość i żywotność macek. Danie podawane jest tradycyjnie z olejem sezamowym oraz sosem sojowym, często wzbogacone o prażony sezam, posiekany szczypiorek, a czasem także o płatki chili dla dodatkowej pikantności. Najbardziej niepokojący aspekt tej potrawy wiąże się z realnym zagrożeniem dla życia konsumenta. Neurony w mackach ośmiornicy pozostają aktywne jeszcze przez kilkanaście minut po pokrojeniu, co sprawia, że przyssawki wciąż zachowują zdolność przyczepienia się do podniebienia, języka czy gardła. Lokalne statystyki wskazują, że każdego roku odnotowuje się od kilku do kilkunastu przypadków poważnych zadławień, a w skrajnych przypadkach nawet śmierci spowodowanych spożyciem tej potrawy. W odpowiedzi na te zagrożenia Koreańczycy wykształcili specjalną technikę jedzenia sannaki. Kawałki należy bardzo dokładnie przerzuć, wykonując co najmniej dwadzieścia ruchów żuchwy, a następnie popić je soju, tradycyjną koreańską wódką lub gorącą herbatą, co ma zminimalizować ryzyko przyklejenia się macek do gardła. Doświadczeni konsumenci zalecają również, aby nigdy nie jeść sannaki w pośpiechu i zawsze być w towarzystwie innych osób. Smak potrawy jest bardzo charakterystyczny. Początkowo delikatny i morski, z wyczuwalną słonością stopniowo przechodzi w bardziej złożone nuty umami. Tekstura przypomina gęstą gumę do żucia, ale z wyraźnie wyczuwalną sprężystością żywej tkanki. Mimo ewidentnych zagrożeń, sannaki pozostaje niezwykle popularnym przysmakiem, szczególnie w nadmorskich regionach Korei Południowej, gdzie stanowi nie tylko posiłek, ale i swoistą atrakcję turystyczną oraz test odwagi.
Cena za porcję może wahać się od dwudziestu do pięćdziesięciu dolarów w przypadku standardowej porcji, ale w ekskluzywnych restauracjach specjalizujących się w owocach morza może sięgać nawet stu dolarów, zwłaszcza gdy serwowana jest większa ośmiornica lub gdy danie jest częścią większego zestawu. Smażone tarantule, Kambodża. To przerażająca i szokująca przekąska uliczna, która dla zachodnich turystów często stanowi ostateczny test kulinarnej odwagi. Tradycja spożywania tych ogromnych pająków narodziła się w czasach reżimu Czerwonych Khmerów, gdy głód zmusił ludność do poszukiwania alternatywnych źródeł pożywienia. Dziś smażone tarantule można znaleźć na wielu targach i ulicznych straganach w całej Kambodży, szczególnie w mieście Skuon, które zyskało przydomek Miasto Tarantuli. Do przyrządzenia tej nietypowej przekąski używa się dzikich ptaszników, najczęściej gatunku Haplopelma albo striatum, które są łapane w ich naturalnym środowisku, w norach w ziemi. Sposób przygotowania jest stosunkowo prosty, choć dla wielu może wydawać się makabryczny. Żywe pająki są najpierw czyszczone z włosków i zanieczyszczeń, następnie marynowane w mieszance sosu sojowego, czosnku, soli i cukru. Kolejnym etapem jest smażenie w głębokim oleju, podczas którego tarantule nabierają charakterystycznego, ciemnobrązowego koloru i chrupiącej tekstury. Jeden pająk ma wielkość ludzkiej dłoni i jest serwowany w całości, z wszystkimi odnóżami i odwłokiem. Sprzedawcy często zachęcają turystów do spróbowania różnych części pająka, twierdząc, że każda ma inny smak i konsystencję. Odnóża są chrupiące i przypominają w smaku chipsy krewetkowe, natomiast odwłok zawiera miękką, pastowatą substancję o gorzkawo-orzechowym posmaku. Wewnątrz odwłoka można znaleźć również jaja i organy wewnętrzne pająka, które dla lokalnych smakoszy stanowią prawdziwy przysmak. Miejscowi twierdzą, że spożywanie tarantul ma właściwości lecznicze. Według tradycyjnych wierzeń mają one pomagać w leczeniu bólu pleców, wzmacniać układ oddechowy i poprawiać urodę. Cena za jednego smażonego pająka waha się od pięćdziesięciu centów do dwóch dolarów, w zależności od wielkości i miejsca zakupu. Sprzedawcy często oferują również degustację próbną, gdzie można spróbować tylko jednej nogi pająka. Warto zaznaczyć, że mimo pozornie prostego procesu przyrządzania, przygotowanie tarantul wymaga pewnej ostrożności. Pająki te, nawet martwe, mogą zawierać jadowe gruczoły, a ich włoski mogą wywoływać podrażnienia skóry i reakcje alergiczne. Dlatego też tylko doświadczeni sprzedawcy zajmują się ich przygotowaniem. Cuy, Peru. To charakterystyczna i budząca skrajne emocje potrawa kuchni peruwiańskiej, która dla zachodniego turysty może okazać się prawdziwym kulinarnym szokiem, gdyż głównym jej składnikiem jest świnka morska.
Ta potrawa, głęboko zakorzeniona w kulturze andyjskiej i sięgająca czasów prekolumbijskich, stanowi nie tylko przysmak, ale również element ceremonii i lokalnych tradycji. Inkowie traktowali te zwierzęta jako święte, używając ich zarówno do celów kulinarnych, jak i w medycynie ludowej oraz rytuałach religijnych. Obecnie cuy jest powszechnie dostępne zarówno w przydrożnych barach, na targowiskach, jak i w ekskluzywnych restauracjach specjalizujących się w kuchni tradycyjnej. Zwierzęta hodowane na mięso są znacznie większe od tych, które znamy jako domowe pupile. Osiągają wagę nawet do dwóch kilogramów. Mięso świnki morskiej charakteryzuje się delikatnym, lekko słodkawym smakiem przypominającym połączenie królika z kurczakiem, przy czym jest znacznie bardziej tłuste i kaloryczne. Tradycyjny sposób przyrządzania cuy rozpoczyna się od dokładnego oczyszczenia zwierzęcia i zamarynowania go w mieszance lokalnych ziół, czosnku, kuminu, pieprzu i papryki aji, charakterystycznej dla kuchni peruwiańskiej ostrej papryczki. Następnie świnka morska jest nabijana na długi metalowy rożen i pieczona nad otwartym ogniem lub w specjalnych glinianych piecach przez około godzinę, aż skórka stanie się chrupiąca i złocista. Najbardziej kontrowersyjny dla turystów jest sposób serwowania. Zwierzę podawane jest w całości, z głową, zębami i pazurkami, często w pozycji siedzącej lub leżącej na talerzu, co dla wielu osób może być widokiem trudnym do zaakceptowania. Daniu tradycyjnie towarzyszą dodatki takie jak gotowane ziemniaki w różnych odmianach. Peru słynie z uprawy setek gatunków ziemniaków. Gotowana biała kukurydza choclo o nietypowo dużych ziarnach oraz różnorodne sosy na bazie ostrej papryki aji i ziół. W regionach górskich cuy często podaje się również z quinoą lub innymi lokalnymi zbożami. Ciekawostką jest fakt, że w niektórych regionach Peru organizowane są festiwale poświęcone tej potrawie, podczas których można spróbować różnych wariantów przyrządzania cuy, od tradycyjnego pieczenia przez smażenie, aż po nowoczesne fusion interpretacje tego dania. Durian Azja to owoc, który zdobył niechlubny tytuł króla smrodu i jest tak odpychający, że został oficjalnie zakazany w wielu azjatyckich hotelach, środkach transportu publicznego i centrach handlowych. Ten wielki, ciężki owoc pokryty ostrymi, przypominającymi kolce wypustkami wydziela tak potworny odór, że można go wyczuć z odległości kilkuset metrów. Zapach duriana jest porównywany do mieszanki zgniłych jaj, zepsutej cebuli, sfermentowanych skarpetek sportowych i rozkładających się zwłok. Niektórzy opisują jego woń jako połączenie zapachu gnijących zwłok z surowym czosnkiem i śmierdzącymi skarpetkami, które leżały w szafce gimnastycznej przez cały semestr. Szczególnie nieprzyjemne jest to, że im bardziej owoc dojrzewa, tym intensywniejszy staje się jego odór. Sprzedawcy często przechowują duriany w niewentylowanych pomieszczeniach, gdzie zapach kumuluje się do tego stopnia, że przypadkowi przechodnie mogą dostać mdłości.
Na ulicznych straganach w krajach Azji Południowo-Wschodniej można zobaczyć stosy tych owoców wystawionych na palące słońce, gdzie ich smród miesza się z zapachem spalin, ścieków i potu, tworząc miazmatyczną atmosferę nie do zniesienia. Konsystencja miąższu duriana również nie zachęca do konsumpcji. Przypomina zgniłą, kremową masę o konsystencji zepsutego budyniu, pełną włóknistych fragmentów i lepkich grudek. Niektórzy porównują jej teksturę do zjełczałego masła wymieszanego z przeterminowanym serem i zgniłą cebulą. Co więcej, sprzedawcy często przechowują duriany aż do momentu, gdy zaczynają przeciekać i fermentować, twierdząc, że właśnie wtedy mają najlepszy smak. Owoc często jest sprzedawany w kawałkach, które leżą na brudnych gazetach lub plastikowych tackach, przyciągając roje much i innych owadów. Spożycie duriana może prowadzić do intensywnych reakcji organizmu. Od potężnych wzdęć i odbijania o zapachu zgniłych jaj, przez problemy żołądkowe, aż po silne bóle głowy. Co gorsza, zapach duriana potrafi utrzymywać się w ustach i na rękach przez wiele godzin, a oddech osoby, która go zjadła, może przyprawiać o mdłości nawet następnego dnia. Szczególnie nieprzyjemne jest to, że smród przenika przez skórę i pot, sprawiając, że konsument przez kilka dni wydziela charakterystyczną woń, która odstrasza innych ludzi. W niektórych przypadkach spożycie duriana w połączeniu z alkoholem może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, włącznie z zatruciem i koniecznością hospitalizacji.